Ci nowi zawodnicy, którzy weszli, to praktycznie no, wnieśli ożywienie, ale brakuje dojścia do jakichś...
Sacha, dobre zejście teraz do środka, Sacha, zamieszanie, ależ okazja, Dudzic, jeszcze jest Mierzejewski! I może jeszcze nie wszystko stracone. Łukasz Mierzejewski, 82 minuta, mamy 2-3.
Tak, ledwo co chciałem powiedzieć właśnie, że Cracovia ma problemy ze stworzeniem sobie sytuacji. Chwaliliśmy defensywę Ruchu tutaj. Chciałem już pochwalić, że świetna interwencja Perdicza, który naprawdę dobrze się zachował, ale praktycznie zabrakło asekuracji obrońców.
Zobaczmy raz jeszcze. Sacha tutaj właśnie minął Pulkowskiego.
Tak, dobre wejście tutaj Sachy do środka.
Tu jeszcze Perdic zdołał to wybić.
Tak, dobra asekuracja jeszcze ale
No tak, ale Perdic tu nie mógł więcej nic zrobić, też Radek.
nic nie mógł zrobić, jak najbardziej, jak najbardziej.
Obronił ten strzał Dudzica z najbliższej odległości, natomiast no już błąd obrońców, którzy nie upilnowali kadrowicza Łukasza Mierzejewskiego, a Mierzejewski lewą nogą posłał piłkę do bramki.